Ojej, oj, widzicie, moi drodzy, nie mogę się zalogować. Dziwne, bo mam internet. No to nie wiem, sam. Mogę tylko jeszcze spróbować ponownie. Nie ma internetu. Ojej, oj. Byłem na Brawl Stars, już byłem na Brawl Stars. Widzieliście to? Byłem na, jestem na Brawl Stars. Dobra. To przejdźmy, Jezus, do tematu dzisiejszego dnia. No cóż, to się chyba nie uda. Błagam was, uda się. Może się udać.
My fizzle is ready to sizzle.
Jestem, jestem na Brawl Stars? Jestem, dobra. No to tak na początek. To sobie otworzymy. Mamy tutaj takie miejsce. Ale to sześć tysięcy punktów chciał pokonać.
Let's get this party started!
Możemy to zrobimy misję. Ale czekajcie. Okej, już wróciłem. Tylko zamknę drzwi. Okej, tak. A więc jak mówiłem, za chwilę będziemy otwierać Big Box. Tylko najpierw muszę coś napisać na klubie, bo może mi wydrobi Sandy. Okej, napiszemy tak. Okej. Trzy, cztery, pięć, sześć, dwa, trzy, cztery, cztery. Ten kod znam, tylko nie wiem, teraz ten to. Okej, to. Teraz pamiętam, że było trzy, trzy, cztery, cztery, potem było dwa, trzy, pięć, sześć, siedem, sześć, pięć. Nie zapomnijcie o tej gwiazdeczce na końcu. Okej. Nie wiem, co tam wysłało. Coś dziwnego. I otwieramy. Może, może to jest prawda, a może tak. No i widzicie, to nie była prawda. Nie wydropiło mi, ale jeszcze będzie jedna szansa. Okej, tak, tak. Może jakieś nie ma. Okej. No to bierzemy się do oglądania.
Czy nie? O właśnie, tematem dzisiejszego dnia, zapomniałem powiedzieć, jest y, czy kod na Sandy działa. Widzicie, oj, oj. Teraz z internetem. O, minął chyba chwilowo. Leonika. Dobrze, Leon. Brawo, Leon. Okej. Lecimy.
Not cool.
O, tu nie ma. Tu są dwie skrzynki, Leon. Tu są dwie skrzynki. Oj, gryf, gryf. Leonek. Mi są leczyć się tutaj jest. Oj, oj, oj. Leon, dawaj, musisz. Nie żeś trzecia Leonika, stracę dużo pucharków. Pierwszy próby, dawaj, dawaj. Dawaj, Leon. Leon, nie. Cztery, trzy, dwa, jeden, przeżyj to. Cóż.
Get this party started.
Udało się trafić. Aj, zrobię się. Leon zginie. Został następny do obrony. Było więcej. Uleczę się. O, nie było tu szans, ale... Oj, oj, trzecia, myślałem, że druga. Leczyłem, to mało uleczyłem. I teraz, widzowie, wam pokażę. A coś mój sąsiad tutaj walił. Nie wiem co. Słuchajcie, jak będzie sto łapek pod tym filmem, to ja wydam yy, dwadzieścia trzy złote na osiemdziesiąt gemów. Nacisnę tak wideo, zgadzam się, bla bla bla, bla bla bla. Okej, ale przejdźmy. Robię więc ten odcinek trochę będzie długi, ale myślę, że będzie w miarę dobrze. Okej, o, Bibi. Mamy kolejnego jakiegoś na dziewiątą moc. Bibi biorę tą skrzynkę. Star Power. Zapiszcie w komentarzu, jak się nazywał ten Star Power do Bibi. Bo zapomniałem. Ojej, ojej, jak mocno wbiłem. Mocno wbiję bardzo mocno.
Jak się osiedala na mapie? Jezus, jaki zielony. Oj, oj, bi, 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 masz ten dobry star power. Go bij. Nie. Gdyby się nie mogło. Minus sześć. Zobacz, to będzie trudny challenge.
Feel the power of music.
Zróbmy tak. Ej, jak wam zastrzeżyć to. Uleczymy najpierw sobie Poco. Potem starczy w trybie duo. Utworzymy tą skrzynkę i lecimy. Let's go. Co? Co to jest? Jezus, widzowie, myślałem, że ja nie ma tego. To mnie bij. Bij we mnie. Co? Wygraliśmy. jeden procent. jeden procent. Czemu to mi zaliczyło?
Let's get this party started.
Coś mi podejrzanie wygląda. Okej.
Let's get this party
Let's go to the max.
Wow,
Oczywiście to nie we mnie, nie dawaj, bierz go, bierz go. Nie, nie, wszyscy. Dlaczego to? Jest. Uleczam się teraz, uleczam się. Widzicie, widzowie?
Feel the power of music.
Co? Co? Ulecz trzydzieści tysięcy punktów życia Poco. Nie mogę uleczyć tego na oblężenie, tylko pewnie muszę na pucharkach. Sam już nie wiem. Ja nie chcę na pucharkach. Bo mnie bananowy ognie wyprzedzi, czyli że max. Ale w ogóle, jak już tak gadamy o moich kolegach, to dziękuję bardzo za subskrypcję Marcinowi, który zasubskrybował mnie. Nie tego powiedziałem to dobrze, tylko chyba mikrofon coś tam. Jezus. No we dwójkę na siebie leży. eight bit leży przeze mnie. Dostał ode mnie potężną amunicję. W ogóle, bo jest chyba dobra na tą mapę. Dobra, Magnet leży, uleczam się. Magnet leży, jak mówiłem, no ja z wami. Tak wyliczyłem? To nie trwało wieki, ale dobra. Widzowie, napiszcie, gdzie dużo się... O, ładunek, dobra. Może w ładunku. Napiszcie w komentarzach, jakbym robił taką misję. To jak, gdzie się najlepiej uleczy? Kim? Znaczy, że na jakim? Napiszcie. Nie pamiętajcie też o zostawieniu subskrypcji. Ojoj, oni już dużo mają. Dobra, dobra. Już to ładunek.
Uleczył się, dobra. Nice. Nice, nice, nice. Dobra. Dobra, tylko. Ale to nie, zdążyłem go uleczyć. Ja? Dobra.
Let's get this party started.
Żeby potem żeby go uleczyć. Squeak, przeżyj, przeżyj. Nie, tylko na marne wszystko poszło. Kur. Ale go nic nie się dało. To myślę, że będę to tylko uleczyła. Kilka uleczyłam, wszystko chyba zrobiłam. I pan się
You broke my guitar.
Użył na swoją wagonicy. To nie. Dobra, chyba że jak żeby to było nie wagon. Jest, co za gierka, co za gierka.
Wow, dude. Like whatever.
Nie nie mamy zwycięstwo w dziewięćdziesiąt osiem procent szans przegramy na bank. Mówię ci, Squeak, broń to, broń, broń. Podjechać i zaatakować. Nie, nie zrobię wylika. Ta pan to zbyt mocna jest.
Let's get this
Powinno się nadawać szybciej. Trzeba załatwić jakąś kropkę. Dobra, lecimy. Dobra, dojedź to. Nie dojechał. Lecę, dojechaliśmy. Jest. Czekaj. Ja ci już prawie to jest zrobione.
Feel the power of music.
Ojej, huh. Ale się spociłem. To ta woda trwa długo. Okej. Tutaj spróbujemy, a jak nie, to zgłoszę się do Supercella, że to jest, się trzeba zrobić przerwę kontestacyjną.
Jakaś mapa, gdzie się nie uleczę? Nie wiem. Widzę, napiszcie w komentarzach. Jest jakaś mapa, gdzie się nie uleczę? Znaczy, że nie daje killerów. Patrzcie, uleczam pięćset, pięćset, pięćset. Nawet miałem, miałem misję teraz mieć zrobioną, ale nie działa, no to widzę, no trzeba się wrócić do Supercella, no. No trudno, no. To dobra, teraz zostaje. Tak propos, ten odcinek ile już trwa? trzynaście minut już trwa. I ja cisnę, ile tam, ja muszę leczyć punkty życia są. Że starczy pokona tego. W ogóle pokona więc ja nic.
Not cool.
Jednego, no cześć, chodź tu, chodź tu. Come on, come on. Taki mądry. Chodź. Tak. Tak nie, nie, wie, nie wykryj tylko nie wykryj tylko nie wykryj. Ewa uciekła, uciekła za go. Brawo, brawo, już, już tam, już, my tam. Bez krzaki se przejdź. Oj. No, nie wiem. Patrzę do akcji.
I got a bone to
Oni wygrywają? Co tam robią? Edgar tam wszystkich ten.
Wow, dude.
Sorry, widzę, że tak słabo gram w Brawl Stars.
So awesome.
Niestety miałem przerwę, nie miałem słyszę rozwalić tego pipa.
Let's get this party started.
Tego pipa. Nie, dobra, pomogę ci. Pomogę ci już. Pomogę. Pomogę mu. Ja to takim nubem nie jestem. Jak każdy sobie ze mnie myśli.
I'm stoked. Whoa. I got a bone to pick.
Co?
Feel the power of
Dobra.
Not cool.
Zero. Powoli. Lubię to cztery procent, ale ty chroń tego Sandy trochę.
Like whatever.
Jesteśmy. Ostatnia szansa.
I'm stoked. So awesome. Musical mayhem.
No. Jeszcze Damy, jeszcze damy.
Like whatever. So awesome. So awesome. Like whatever.
Sorry, nie wytrzymam. Zrobię misję. Dobra. Widzowie, przepraszam was, że to tak długo trwa, no ale sami widzicie, no teraz będę uleczał punkty życia kimś innym. Ja mam sposób na to. Będę wchodził w strefę, potem będziemy się uleczyć. Zobaczcie, to ten odcinek załóżmy, myślę, że będzie trwał tak. Jezu, jeszcze Poco. Klika. Sam klika. Ej, ej, ej. Już nadoładowane. No, zamkniemy ich, dawaj, zamkniemy ich. Zamkniemy. Pomału dziecko. Łohoho. Nie, to cię teraz połączyli. To widzicie, to szybko. Nie, bo ja nie można tak. Zginąłem. Nie. Za minutę go? Gadajcie sobie, za minutę go. Czemu mi nie pokazuje, kiedy się uleczę? Brawo, Poco! Coś ty zrobił. Nie. No zaraz pójdę.
Wham, bam, here comes Pam! Ah! Oh, you'll pay for this!
Zdążyłem. Nie, nie dla dwóch Power Cube'ów. Dla dwóch Power Cube'ów. Ten pokonanie go rzuci. Ten zginie. Weźmy pozostał tego Poka.
Wham, bam, here comes Pam! Wham, bam, here comes Pam! Oh, you'll pay for this!
Fu. Fu, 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 fu. Jeden punkcik. Uleczymy już dużo. Myślę, że z dziesięć tysięcy będzie. Dobrze, jest, jest dobrze. Tutaj strefa znowu zabije. Strefa ich zabiła. dziesięć tysięcy. No idealnie. Matematyki wsteczkę, ale gwarantowana. Ale, ale wy zostawicie, o, jak już gadam o sześć subskrypcji, to, mm, to się dowiecie. Widzimy to? Już ma już ulta. Kogoś można ubić. Ja idę uleczyć dalej. Ja zostaję, widzowie, ja tak zwykle tak nie gram, ale
Ah, banana oil.
uleczenie tak chcę.
Ah, banana oil.
Uleczę, uleczymy. I widzę, to już dwa powyżej dwudziestu minut, ale to będzie ostatni, obiecuję. Będzie ostatni. A, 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 no nie. Jezu, jakie starcie, ale wszystko uleczaliśmy przecież. Już jestem spełniony. Słuchaj, no jest sześć tysięcy to jest. Sorry, widzowie, naprawdę przepraszam, że tak głupio gram. No ale naprawdę nie mam jak już, no muszę to zrobić jakoś. Żukawiek, ty mądry. Robimy to, widzowie, otwieramy. Spadamy. Tak to zrobimy. Dwa. Tylko jeszcze raz muszę napisać. Teraz to znam bardzo szybko, mam napiszę.
Widzowie, od razu wam mówię, ja tak długich nie będę tworzył, więc nie ma się co bać, to był taki wyjątek, bo tutaj naprawdę mi źle coś poszło. Okej. Teraz... A, czekajcie, muszę mieć coś wpisane. Muszę mieć wpisane. Najważniejsze. No, widzicie, to nie działa, okej. No to będziemy kończyć ten odcinek, widzowie. No to do zobaczenia. No to...